Cześć, z tej strony Adam Blue i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. I dzisiaj będzie poradnik, jak zrobić działającą wi- windę platformową w Minecrafcie, a więc już przechodzimy do odcinka. No i tak, na sam początek potrzebujecie sobie tutaj e, zro zrobić takie, takie coś. Tu, tu blok, tu blok. I teraz trzy tu, trzy tu i tutaj to zapełnić. Następnie tutaj zro zrobić taką podkowę. Ciach, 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 ciach. I tutaj postawić tak bloki. O, to zniszczyć, żeby taki jeden słupek od tego blo bloku do góry miał czternaście blo bloków. To jest naj, najwyższy wariant, mo możecie zaraz zrobić e, mniejszy, ale wyższego się nie da, no bo tło, tłoki mogą uno, unosić max dwanaście bloków. Więc tutaj jest pierwszy. I, i teraz tak. Drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty, trzynasty i czternasty. I tak samo tutaj. Już tu nie będę liczył, tylko porównam z drugą wieżą. O, tak samo, tak, tak samo. I teraz zjeżdżamy na dół i stawiamy tutaj cztery slime bloki i półpłytki. Od, od, od razu jak dajecie tu półpłytki, to, to możecie tutaj dać trzy, tutaj dać po dwie i tu po jednej, żeby były ładne schodki do windy. I teraz tutaj stawiacie pochodnie i tu dajecie tak redstone. O. Tu dajecie jeden guzik, tu dajecie drugi guzik i o jeden niżej blok od guzika budujecie znowu taką podkowę. O, żeby była trzy kratki tu, cztery kra, krat, krat, kratki tu i trzy kratki tu. I tak będzie to mm, ładnie wy wyglądać. Znaczy no nie, to, nie tyle co to ładnie wyglądać, tylko mu, musi tak, tak być. I teraz mm, tutaj trzeba postawić czerwony blok czerwonego kamienia i raz, raz, dobra, tu się nie da, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście bloków w górę. Tutaj czerwoną pochodnię i o jeden blok niżej ustawić tutaj tłok. O tak. E, teraz tutaj, jak jest ten guzik, dobra, to, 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 to się wszystko zgadza. Teraz tutaj, tu, po, tu pod spodem, o jeden blok wyżej od tego, Przepraszam, tak, tak. O, stawiacie tłok i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście bloków szlamu w górę i blok czerwonego kamienia. I tu na dole stawiacie tak. Dwa bloki szlamu, tłok zwrócony w dół, lepki tłok, o, o, oczywiście wszystkie tło, tłoki tutaj to, to są lepkie. I tu <clears throat> do góry, żeby była ta, twa, ta twarz, fajnie tak, o, żeby do góry tutaj była ta twarz. Tutaj zaś ta twarz musi być nie do góry, tylko na dół, więc najpierw tutaj dajecie dwa bloki szlamu, potem tutaj daje, dajecie tłok, który jest, jest, jest zwrócony w górę i tutaj dajecie mm, obserwer, który jest, przepraszam, jeszcze, jeszcze tłok trzeba zniszczyć, który jest zwrócony twa, twarzyczką w dół. I dopiero te, te, te teraz tłok, o. I tak to, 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 to powinno tutaj wyglądać. Teraz lecimy do góry i tutaj e, budujemy sobie tak. Dwa bloki przykładowo sobie, sobie tutaj szlamu, żeby da, da, dać taką podstawę. Tłok wz, zwró, zwrócony w stronę tego magicznego bloku redstone'a. Następnie tutaj obsydian i półpłyta. Tutaj daje, daje, dajecie proch, żeby to ten guzik i, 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 i wszystko tutaj działało. Następnie tutaj dajecie kolejny tłok, obsydian albo jakiś in, inny blok, blok dekoracyjny, ale, ale tu najlepiej dać obsydian. I s, chyba to tyle. Spra, sprawdźmy, czy nasza winda działa. Więc klikamy sobie przy, przycisk i jedziemy do góry. Klikamy znowu, znowu przy przycisk tutaj u góry i jedziemy w dół. Możecie ją jakoś ogrodzić, tylko czy tam co, co, cokolwiek do, do, dodać ją, ją do budynku, skró, skrócić trochę o, o trochę blo, bloków czy i, i tak dalej, tylko żeby lepiej by się zgadzało, że przykład, przykładowo tutaj skracacie o cztery, to tutaj też musicie skrócić o cztery, żeby to, to wszystko się ze sobą kleiło. I dopiero te, teraz, gdy, gdy to działa, to tutaj możecie sobie, nie wiem, zabudować jakieś pięterko tutaj.
Żeby to też jakoś było. I do wieżowca, ale trzeba tutaj u-, u-, uważać, jak dajecie to do wieżowca, żeby jak chcecie obu-, obudować to blisko, to o, jak, o jakiś tak obsydianem, żeby nie było potem, że się przykleiło coś i, i, nie, i nie działa. Jak też, też zawołacie windę z góry, to ono, ono te, też tutaj przyjedzie. Działa, działa. I jak z dołu podejdziecie, to jak też klikacie, to winda do was podjeżdża. No. I wszystko działa. A więc jeżeli odcinek wam się spodobał, to, został, to, pamię-, to pamiętajcie, a-, abyście zostawili łapeczkę w górę i subskrypcję na, na moim kanale. A ja się już z wami żegnam. Cześć!